Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku. Już trochę mam młodych. Oj, sorki. Trochę jest młodych. Jest chyba 14 pawików młodych i 3, 4 szaryki. Tu mają słomkę, żeby sobie na gniazda brały. Tak to. Dzisiaj jestem w domu, to i kolację dostały. Tak dostaję raz dziennie, jak jestem w domu, to im dzielę na dwa razy, żeby lepiej młode wychowały. Tutaj samczyk, widzicie, dostał białe piórko w ogonie. Ale to nic. Tam samiczka mi się zawiesiła. Ogólnie dwie pary mi się zawiesiły. Samic. Ta właśnie czerwona na białym ogonie, ale to na pewno dlatego, bo w tamtym roku ona miała 8 razy jajka. Dlatego się zawiesiła. No więcej nic. Ta młoda też czerwona na białym ogonie, chyba za młoda jest. Jeszcze się nie może znieść. Tutaj już żółte czekamy. Pokażę wam. A tutaj ten pierwszy raz jajka czyste były. Tak jak mówiłem, czyste były. Tutaj kolego teraz ci, co tam mówiłeś, żeby jak powinien pawik wyglądać. Widzisz tutaj tego czerwonego? Tak powinien wyglądać. Czerwony z białym ogonem. To jest prawidłowo. O, następny tu. Czerwony z białym ogonem. Gitarka jest. Ogon talerz. Równiutki. Nie wygina się do tyłu. Chodzi normalnie. Patrz, widzisz, bo ten już tutaj, ten z lentą. Już widzicie, głowę ma do tyłu. Już nie jest, kolego, to co ma być. A popatrz, ta samiczka, ten samczyk, czerwone na białych ogonkach idealnie się prezentują. Tak ma właśnie wyglądać, żeby się nie wyginał do tyłu jak jakiś obszczymurek. Bo to nie o to chodzi. Popatrz, jaką ma tarczę ten samiec. Jak stoi. Nie wygina się do tyłu. Ale to jak kupuję z internetu, to ciężko będzie. Ci zaraz pokażę, jak ja kupiłem na żywo i mi się podoba. Widzisz? On się wygina do tyłu. To już jest, to nie jest nowy typ, ale to już jest zmieszane coś z nowym typem. Widzisz, on już się podgina do tyłu. To już nie jest gołąb dla mnie. Ale wiesz, nie miałem co kupić. Kupiłem takiego samca, jakiego miałem, jaki był dostępny.
Gdzieś ten na lęcie też jest fajny samczyk, ale co? No on też się troszeczkę tak tą głową wygina. Tak nie powinien, ale jest git. Nie kładzie ogonu na ziemi. To jeszcze jest w miarę, ale to też on gdzieś w genach miał już. Właśnie ten, ale ten samczyk, widzisz? O, popatrz teraz z tej perspektywy. Zajebiście. O tak on ma wyglądać. Tak ma właśnie ten gołąb wyglądać. Starego typu. Tu samiczka biała na żółtym ogonie też spoko jest. Ogonek prosty. Ważne, aby tarcza była prosto, a gołąbek się nie przychylał do tyłu. No ten samczyk to jest bardzo dobry ten wzór. Bo ten to już jest, to jest zmieszane coś z nowym typem. Dobra. Ten żółty też jest spoko. Tylko on nie ma... Zaraz zobaczysz, bo już te lota założył na siebie. I zobaczysz, o, ale widzisz, o, następny jest czerwony na białym. Też jest gitarka. Ogonek ma prościutko. Sam się nie wygina. O, samiczka się pierzy, bo to młoda, to się pierzy. No ale ten jest najbardziej gdzie ok. Tutaj. Zaraz przejdę ci tam pokażę. Pamiętasz co na wcześniejszym filmiku się chwaliłem tym srebrnym kolego? To też jak się nazywa. To właśnie teraz się zawiodłem na nim. Bo to jest po nowym typie gołąb. A tutaj jest trochę więcej. To ci tutaj zaraz więcej przedstawię. O, ta samiczka. Gitara. Czerwone też są gitara, to jest żółty tutaj też. No ogólnie większość jest ten. O, tutaj na lustrzanym masz tą. Też jest gitarka. Tu żółty grucha sobie elegancko. Też jest super. Patrz. Czarny na białym jak idzie. Nie ma jakiegoś wyginania do tyłu. Tam czarna na białym samiczka też super. Białe na żółtych siedzą tam. Jest git. A teraz patrz tutaj. Dłuższy czas. Co się chwaliłem, że taki zajebisty. A patrz co on robi. Zaraz, zaraz ten. Widzisz? Widzisz jak on się przychyla? Patrz jak on się przychyla. On ma w genach nowy typ. Ja w klatce go zobaczyłem. Spodobał mi się jak nie wiem co, ale on jest do dupy. Samiczka, popatrz jak się samiczka ładnie prezentuje. Samiczka jest na 100% po starym typie. Patrz jaką ma tarczę, postawę. Ona się nie wygnie do tyłu. Nie ma opcji, żeby się wygięła do tyłu. A ten bydlak jest może ładny, Ma 40 parę tych piór w ogonie. Ale patrz, on się wygina do tyłu. O, patrz co robi. Widzisz? To już jest... To nie jest czysty nowy typ, ale on już ma w genach tego nowego typu. Niektóre gołębie nowego typu też się tak wyginają, ale mają ogon prosto. A ten już kładzie sobie ten ogon. No mi to się na przykład nie podoba. No kupiłem go i już taki za bardzo nie jestem zadowolony z niego, ale ten sezon już tak będzie. Ten sezon już to przeboleje. Więc o to kolego chodzi. Nie wiem, tutaj zaraz ci mogę pokazać, co tu jeszcze, o, widzisz? Siwy pawiaczek. To jest stary typ. Ogon prościutko, główka się nie przechyla, sobie chodzi normalnie. Ogon cały czas prosto, zauważ. Cały czas prosto, widzisz? Ten na białym ogonie, samczyk jednak też nie jest taki z wystawy, ładnie wyglądał, a teraz wyszedł, że ma taki trochę rurkowaty. Patrz, te gołębie nawet jak jedzą, to one nie kładą ogonu. Nie robią rurki takiej. Patrz, ta samiczka wcina i ma cały czas prosty talerz. To już jest dobry wzór. Po tym można młody ciągnąć. Popatrz tak tutaj na lustrzanych też. Ten samiec na lęcie. On też chodzi sobie, to jest stary typ. Gołąbek idealny. Tutaj to samo. To białe na żółtych. Samiczka tam z tyłu. Tarcza prościutka, okrąglutka. Samczyk ma troszkę podgiętą. Nie wiem, czy widzisz. Czy ogólnie widzicie. Ma troszkę podgiętą. A samiczka ma prosto. Także tak, tu pokażę teraz wam młodych trochę. Mamy już od siwych jednego takiego kaszaczka. O, już go. Jutro może go jeszcze nie będę obrączkował, ale już niedługo będę obrączkował. Mamy żółte na białych ogonach, tu jednego mamy. Od boków żółtych mamy dwa, ale to dopiero wczoraj się wykluł. Jeden wczoraj się wykluł, drugi dzisiaj. Tutaj siedzą żółte na białych ogonkach. I też jest jeden. Ale zobaczmy go. Widzicie? Będzie miał do dupy ogon, chyba jakiś ciemny. Ale nic, zaobrączkujemy go. Zobaczymy, co to będzie za gość. Żółty na pewno będzie, ale ten ogon taki mi się wydaje, że nie będzie miał czystego ogonka. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy tu nic? Tam się naniosły, tam się naniosły. Aha. No u staropolskich jest na lęcie żółtej. Ale patrzcie, jakie to... Pa. Widzicie? To są mamki jednak dobre.
Gdzie ten młodziak? O, tam siedzi. No jest ten. Tu jest to, tu mogę pochwalić się. Młoda para z 22 roku. I popatrzcie się. Dwa młodziaki, dwa równe. Na razie to jestem pod kurę, zajebiście. O, widzisz, ten samczyk też jest fajny, ale on też ma coś z nowym typem. Coś po genach poszedł. On se chodzi tutaj niby tu, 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 fajnie, fajnie. Ale przyjdzie co do czego, to się przegina jebany. A ja nienawidzę, jak się gołąb przegina. Tutaj mamy jeszcze dwa boki czarne. O, tu sobie siedzą, nie będę ściągał matki. No i dwa lustrzaki. Tam pod turkoty coś w tym roku się też zawiesiły. Coś może już stara ta samica. To nic. Niech se będą już swoje wychowały. Swoje już wychowały. No gołąbki tu wcinają. Niech wcinają, bo młode trzeba chować. O, myszy biegają w gołębniku. Chodź tego samca ci pokażę, też jest fajny. O! Ten też ma posturkę super. Ten też ma wszystko zajebiste. Więc ogólnie jak tak kupujesz przez internet czy coś, to ciężko to będzie zobaczyć. Widzisz, ta samiczka, ona się nie przegnie do tyłu, ale ten samczyk, ja go widziałem na żywo w klateczce. I dupa. I jest dupa. No. Także tak, no ta litewka też się zawiesiła. Gniazdo zrobili już 2 tygodnie, ale nic nie ma. Te też żółte na białych, ten młody nie naparował tej samiczki. Albo ta samiczka jest do dupy, bo to już drugi samiec. Chociaż nie, w tamtym roku je podciąłem ogon i było git. Więc w tym roku też może tak będzie. Do czerwca będą w tych parach te żółte na białych ogonach jak są. Młode pochowają, a potem ich trochę poprzemieszuję. Zobaczyć, bo jak wyjdą lepsze młode, nie? No ta samiczka dalej, tak jak mówiłem, na lęcie. Nie chce się sparować. Jeszcze jest zbyt młoda i się nie paruje. Ona teraz lotka założyła, to się nie prezentuje dobrze. Ale jest fajna.
No a to tak wtedy co robiłem tą nakrętki próbą, nie? Wiecie, o co chodzi. No staropolskie też coś, ten samiec. Nie wiem, nie chcę za bardzo jej gonić na jajka. Nie wiem, o co kaman. Tu się naścieliły. Słomy nanosiło, ale coś nie wiem, czy ona się nie chce znieść, czy co. Nie mam pojęcia. Kurde, co to się robi? O, dobra. Klikłem przez przypadek. Takie to buty. Fajnie, że lustrzaki, a lustrzaki trzecia para też. Tutaj se siedzi. Ale nie wiem, ten. Taka jest taka zagadka w tym roku. Dużo par mi zniosło po jednym jajku. Nie mam pojęcia dlaczego, ale bardzo dużo par mi zniosło po jednym jajku. Widzisz, co robi ten żółty na białym? On już się przegina. On ma coś w genach po nowym typie. Niestety są pomieszane gołębie i to strasznie. I żeby nie kupić tego nowego typu, to czasem ciężko. O, popatrz tutaj. Gitarka. Na razie nie mam co narzekać na ten sezon. Jakoś tam jest. Czy wszystkie pary mi się naniosły? Nie. Srebrna samica mi się nie naniosła. Czerwona na białym ogonie to stara się para nie naniosła. Czerwona na białym ogonie ta młoda para się też nie naniosła. I czarne na białych ogonach też się nie ponanosiły. Jedną parę to nie mogę sparować. A druga para goni ją na jajka ten samiec. Tutaj co grucha, tamtą w rogu samiczkę. Ale ona jest zbyt młoda chyba, żeby się znieść. Także tak to. Te tutaj mieli dwa jajeczka i zmarnowały. Nie umieli siedzieć na nich. Teraz jak muszę przypilnować, ale nie będę pewnie miał pod co podłożyć. Bo tam mi się wszystko ponanosiło u pocztusów. Także nie wiem. Ten też samiec, kurde, nie nagrał tej samicy. Czyste jajko jest. Nie, czekaj, ten nagrał samicę. Nie, ten nie nagrał, ten nagrał. Nie, to jest założone jajko. To u tych nie jest założone. A u tej pary. U tej i u tamtej lenty. Teraz mają jedno jajko i nic nie ma ten. I teraz nic nie jest założone, ale też mają jedno jajko. A wcześniej też mieli jedno jajko, co podłożyłem tam pod te. I jest młodak, to zobaczymy, co to z niego wyjdzie. Czy to coś ogólnie może innego naparowało tą samicę. Bo tak też może być, nie?
Czarne na białych, białe na czarnych ogonkach też długi czas się nie niosły, ale w końcu coś się zniosły, więc jest gitarka. Zaraz im jeszcze na noc im dam ten. O, trochę rozsypują mi tutaj. Zaraz im na noc jeszcze dam ten. Trochę paszy. Granulki te im daję na noc. Szwagier im daje nawet, a no to czyli kolację też jedzą, no faktycznie. Bo szwagier przychodzi wodę wylewać, to im daje granulki. Tak to. Dopiero jedną obrączkę zaobrączkowałem szaryka czerwonego. A tak to jeszcze nic nie obrączkowane. Tak to jeszcze nic. No ale jest tutaj, w tym gołębniku jest 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 młodych, 12 młodych. W tamtym gołębniku jest, no tu jest 12 młodych. I tutaj jest dwa młodziaki. Też się dopiero mi sparowały. Też był problem z parowaniem ich. Dłuższy czas się z nimi męczyłem. Tej pary pierwsze jajka czyste. Drugie jajka, jak będą czyste, to wycinamy ogonki. Chociaż można było już wyciąć te ogonki. Tu samczykowi wyszło białe piórko. O, tak to. Ta samiczka wkurwia mnie, bo to loto zakłada na ogon. Ale tak to bywa. Mam nadzieję, że te na lustrzakach już będzie gites. Tutaj się wykluły dwa młodziaki. Jeden jest, a drugiego nie ma? A, czego drugiego nie ma? Oj. Ja może będzie jeszcze. Może jeszcze będzie. Założone jajeczko na stówę. To może jeszcze będzie. Masz, ale jak jeden będzie to git. Tam na lęcie są ten samczyk, co ci pokazywałem, że się wygina. To co ostatnio dokupiłem, co w klatce wam pokazywałem go, nie? No dokupiony. Ma krzywy ogonek. Ale ma jedno jajeczko tylko zniosła samiczka. Jedno jajeczko zniosła. I to jest czyste. Więc lipa. A może ty zniosłyście coś? Tylko ja nie widziałem. A nie. Nic nie zniosłyście. No zawiesiła się samica. Tak bywa. To nic, za rok będą młode. Najwyżej od tej pary, a w tym roku nie będzie.
Ale ich nic ich nie ten, nie sprzedam ani nic. Bo są zajebiste gołębie. I wiem, że są dobre gołębie, tylko w tym roku się zawiesiły. Tu w tym roku kupiony samczyk, ale ta samiczka też coś nie ten. Jak ta samiczka dalej się nie będzie niosła, to patrzcie, jak tutaj ta samiczka już wygląda ładnie. O, patrzcie, jak ta już pierzeje. Cała żółciutka, ma tylko jedną kropeczkę na czole. Bielutki ogonek. Także gitarka. Się już tak coś zaczyna trochę chcieć parować. I staropolski szedł, ale on jak zobaczy ludzi, to od razu ucieka. To dzikus jest. To jest dzikus. Te co mają młode, to jasne, że wpierdzielają jeszcze. No ciekawe, co po tych staropolskich będzie. Odchowam trochę młodych może. Znaczy młodych. Teraz dobrze się złożyło. Siedzę na tych. Na obcych i tyle. Gitarka. Dobra. Jeszcze może coś nagram. A jak nie nagram, to wszystkim życzę wesołych świąt i spokojnych. A przede wszystkim zdrowych. A aby zdrówko było, to jakoś to będzie, nie? Zdrowie najważniejsze. Hej, pozdrawiam.